Jezioro Myśliborskie jest jednym z czterdziestu jezior na terenie powiatu myśliborskiego. Jest zarazem jeziorem największym i najgłębszym. Geograficznie ciągnie się od południa na północ przez prawie siedem kilometrów. Jak na każdym, choćby najmniejszym zbiorniku wodnym, tak i tutaj gromadzi się różne ptactwo. Szczególnie teraz w porze późnojesiennej czy zimowej. Często przechodzący ludzie dokarmiają kaczki, gęsi czy łabędzie. Najbardziej popularne kaczki krzyżówki stanowią mocną przewagę ilościową. Bywają też łyski, mewy, łabędzie, gęsi gęgawy, a i też niekiedy perkozy. I nie byłoby nic niezwykłego w tej obecności ptaków tak pospolitych, jak w każdym mieście nad jeziorem. Kaczka krzyżówka to największa i najbardziej pospolita kaczka pływająca. W Polsce żyje kilkaset tysięcy sztuk krzyżówek. Jest ich tyle, że bardzo często przechodzimy obojętnie obok nich. I nieważne, czy jest ich kilka, kilkadziesiąt czy wiele setek. Często jest spotykana w miastach, gdzie jest bardzo ufna człowiekowi. Samiec ma zieloną głowę, odgraniczoną od reszty ciała białą obrożą, tu w barwach czarno-brązowo-biało-szarych. Dziób żółty z czarnym końcem. Samica zaś ma mniej kontrastowe ubarwienie, można by rzec mniej urodziwa od samca z ubarwieniem biało-beżowo-brązowym. Tutaj w Myśliborzu jest jeszcze coś. Ta dość ładnie wyglądająca kaczka o białym zabarwieniu i z żółtym dziobem to rzadko spotykany osobnik. Kaczka będąca następstwem skrzyżowania się rasowej krzyżówki z kaczką domową, czasem z inną kaczką, a czasem z powodu zaburzeń genetycznych. Znawcy ornitolodzy nazywają taki przypadek sołtys. Dlaczego sołtys? A dlatego, że ta kaczka jest o bardzo wyraźnie innym ubarwieniu. Jest rzadko spotykana. Bywają ponoć sołtysy samce i samice. Długość ciała to około sześćdziesiąt pięć centymetrów.
Rozpiętość skrzydeł od osiemdziesięciu centymetrów do jednego metra. Masa ciała do półtorej kilograma. Jaką płeć ma ta, powiedzmy już, nasza kaczka? Trudno zgadnąć. Przywrunęła nie wiadomo skąd, nie wiadomo na jak długo. Pojawia się zawsze na późną jesień, żeby przezimować na jeziorze Myśliborskim przy ujściu rzeki Myśli spływającej do rzeki Odry. Kiedy i gdzie odleci? Też nie wiadomo, ale najważniejsze jest, że w ogóle jest i można ją podziwiać i chciałoby się rzec, bądź z nami jak najdłużej. Warto, przychodząc przez park nad Jeziorem Myśliborskim, przystanąć, popatrzeć, zerknąć choć na chwilę, a może i dokarmić ptactwo zimą. Ptaki te lubują się przede wszystkim w ziarnach zbóż, kapuście, marchewce czy kukurydzy. Taki pokarm najlepiej wysypywać na brzeg jeziora. Ptaki genialnie sobie poradzą z konsumpcją tego pożywienia. Nie należy jednak, jak to często robimy, dokarmiać ptactwa chlebem czerstwym. Obserwujmy i dokarmiajmy mewy, łabędzie, kaczki i całą resztę zimującego ptactwa. Nie zapomnijmy o naszej kaczce sołtysie, kaczce niezwykłej.